Jest czwarta godzina, wychodzimy ze schroniska na Przehybie. Ciśniemy tak długo jak się da, ponieważ po południu mają być znaczne burze z deszczem. Więc chcemy zrobić jak najwięcej. Nawet spoko widoczki o tej czwartej. No, tylko pytanie, czy kamerka łapie tyle światła, żebyście cokolwiek zobaczyli. Piękny, krwisty wschodzik słońca. Zeszliśmy do Rytra. Czas mamy niezły, bo jest przed 9:00. Zaraz. Jemy sobie kawusie. Rozkminiamy, jak tam dalej dzisiaj plan. I pewnie jeszcze zrobimy zakupy. Lecimy dalej. Podejrzewam, że na Cyrli sobie coś przegryziemy, ewentualnie dalej na Hali Łabowskiej, w tym schronisku, które tam jest. Podziękowania dla Bartusia, który nam wysłał mapkę z... To jest Lokales. Mapkę z tym, co jest w okolicy, gdzie się możemy zaopatrzyć. Także dzięki, Bartek. Nagranie ucieczkowe, uciekamy przed burzą. Do Hali Łabowskiej mamy jakieś 6,5 km. Burza jest jeszcze na stronie słowackiej, czyli za granicą. Mamy nadzieję, że góry trochę przytrzymają tą falę, która zmierza w naszą stronę i się wyrobimy z dojściem na halę. Potem przeczekamy całą nawałnicę i pójdziemy dalej. Pewnie za chwilę będziecie wiedzieć, czy nam się udało, czy nie. Na razie jesteśmy jeszcze w miarę dobrej myśli, ale zapierdzielamy. Byliśmy przed chwilą na Cyrli. W schronisku na Cyrli bardzo spoko chłop prowadzi to schronisko, ono jest prywatne. Mega dobra szama, ciekawe piwka, na zasadzie jakieś czeskie, ciemne, jasne. Więc wydaje mi się, że warto zawinąć, jak będziecie gdzieś w okolicy. Przeczekaliśmy burzę w schronisku na Hali Łabowskiej. Poznaliśmy kolejnego piechura, który idzie w naszą stronę. Prowadzi on kanał na Instagramie Wygórowane Potrzeby i zbiera na jakieś cele charytatywne związane ze szpitalem w Katowicach. Jesteśmy w połowie. 250 za nami, 250 przed nami.
Powinniśmy dojść. Schodzimy z Jaworzyny Krynickiej, idziemy na pole namiotowe zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Może się tam dla nas znajdzie miejsce. Oby. No, raczej na zewnątrz. Się okaże, jak będziemy na miejscu.
Na pewno nie widzicie, ale może słyszycie. Jesteśmy w Krynicy na Górce Parkowej, chyba tak to się nazywa. Czekamy, aż lokalesi, lokalna młodzież opuści taką, powiedzmy sobie, miejską bacóweczkę, czy tam wiatę. Spodziewamy się burz w nocy, a nie mamy innej opcji za bardzo. Rozbijanie się strepami też nie jest najlepszym pomysłem ze względu na spadające gałęzie i temu podobne. I co? No i na razie czekamy. Zrobiliśmy dzisiaj prawie 60 km, przynajmniej tak pokazuje Strava. Dużo błąkając się po mieście w poszukiwaniu noclegu. Wymagający dzień. Ale jutro będzie spoko.